Witam koledzy, dzisiaj kolejny lot treningowy. I może zacznę od tego, że powiem Wam, co podaję przez kolejne 5 dni, przygotowując gołębie że tak powiem, do lotów. To ostatnim razem kręciliśmy poniedziałek, dzisiaj mamy wtorek. To we wtorek u mnie dalej idzie błoto. Oczywiście na błoto TJW, Prolomuno. Budujemy, że tak powiem, odporność. Tu mamy nasze błoto, już zacząłem trzeci karnisterek. I oczywiście grity. Grity też podajemy naprzemiennie. Power Mix, teraz Polska i Multilighta. No co, gołąbki zaraz zakoszuję. Dzisiaj będę koszował bezpośrednio, że tak powiem, do kosza, bez wkładania na matkę. Ostatnio mi to zajęło dosyć dużo czasu. I także się nie wystraszcie, jak wejdziecie na wyniki na żywo i będzie zakoszowanych 182 gołębie. Po prostu będzie tyle 282, przepraszam. Po prostu będzie tyle zakoszowanych, ile było na spisie, tak? A wiadomo, że coś tam zginęło, będzie 200, podejrzewam 60 parę, no. I zobaczymy, co tam nam wróci. To jest trening, nie wiem, oddział pewnie będzie decydował, kiedy będzie trening z kabiny. Będziemy mieli dwa treningi, dwa loty jeszcze treningowe z kabiny, tak, z oddziałem. Także też to postaram się tam chociaż troszeczkę nagrać, coś pokazać. To na razie kończę, bo idę łapać. I zaraz będziemy kręcić dalej. Koledzy, spakowane miałem gołębie, nie padało, pogoda była w miarę, cały czas mży. Byłem na 25 km, czekałem ponad godzinę, wróciłem teraz praktycznie na te miejsce, z którego ostatnim razem wypuszczałem. No teoretycznie 500 metrów może w linii prostej. Niecałe 5 km do domu i co, puszczam. Myślę, że sobie poradzą. To nie jest nie wiadomo jak daleko. Przestało padać, jest tylko pochmurno. Jakieś tam pojedyncze kropelki i tyle, muszą lecieć. I zapraszam na wyniki na żywo na stronę. Zobaczymy, co z tego będzie. I przypominam, że koszowanie było bez matki, także ile było na spisie, tyle poszło, także będzie na pewno brakowało ponad 20 gołębi. Zapraszam. Dobry lot. O, i już lepiej. Zostały dwa.
I dwa ostatnie poleciały. No dobra, myślę, że dadzą radę. Nie jest daleko. Dobra, ja się zbieram. Ja się zbieram i chcę być pierwszy od nich. O, i niby krążą, ale cały czas w kierunku. Nie krążą. Idą taką, nie wiem czy je widać. Idą taką eską. Dobra, lecę do domu. Powiem szczerze, że pogoda gorsza na miejscu jak na starcie, ale gołąbki przyleciały. Potrzebowały 14 minut z 5 km. Może nie było nawet 5. No ale tak jak mówię, mrzawka. Cały czas mrzawka. Straciłem 2 godziny czekając, ale super. Ważne, że przyleciały. Kom, kom. Kom, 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 kom. Kom, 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 kom. Nie no, myślę, że są wszystkie. Także nie jest źle. Bałem się strasznie, bo ptaki nie moje. A u mnie zawsze było maszeruj albo giń. I było zawsze dobrze. Super, martwiłem się, ale okej. No, teraz to mogłem może i puścić dalej, ale lepiej nie. Dobra, to są dopiero treningi. Ważne, że wystartowały z kabinki. W piątek powtórzymy. Pozdrawiam, dobry lot.